Druga niedziela Adwentu. Jesteśmy już po całym tygodniu naszych rozważań, po całym tygodniu oczekiwania na przyjście Pana Jezusa. Jestem ciekaw, jak wasze postanowienia. Czy się zainspirowaliście może tymi z pierwszego odcinka, czy udało się wam je wypełnić? Mam nadzieję, że mi tak, ale to dowiem się za jakiś czas, jak nadejdzie ten dzień. Dzisiaj rozważamy fragment z Ewangelii Mateusza, gdzie Jan Chrzciciel wzywa ludzi do nawrócenia. Jak ty to odczytujesz?
To ja tutaj widzę przede wszystkim Jana jako takiego strażnika wiary, bo on raz, że bardzo wprost zwraca się do ludzi, do tego narodu. No i wzywa ich do zmiany życia. I on tutaj mówi też takie trudne słowa, bo zwraca się do nich jak plemię, mówi plemię żmijowe o nich. I mówi też dalej w tym fragmencie, żeby zwracać uwagę na to, jaki owoc wydajemy. No jest w tym bardzo bezpośredni, on tam ich raczej nie głaszcze w tym fragmencie. I ja go właśnie odczytuję jako takiego tutaj strażnika, że on tak właśnie stanowczo mówi o rzeczach ważnych, o których czasem dobrze jest powiedzieć stanowczo, ale co robi na koniec tego fragmentu? Mówi o Jezusie, który gdy przyjdzie, to tak naprawdę zmieni wszystko, bo Jan Chrzciciel, który właśnie chrzcił ludzi i mówi o tym, że on chrzci wodą, ja chrzczę was wodą, ale za mną idzie ten, który jest większy, mocniejszy ode mnie i on będzie was chrzcił Duchem Świętym. Wcześniej tego nie było. Ludzie tego nie znali, nie doświadczali, więc Jan mówi tutaj o Jezusie, który przyjdzie i tak naprawdę wszystko zmieni. Wszystko będzie inne i inaczej.
Mhm. Dla mnie Jan Chrzciciel jest zaraz obok świętego Pawła wzorem ewangelizatora, bo jest niesamowicie pokorny w całej jego działalności. W żadnym momencie on nie skupiał się na sobie, ale Jan Chrzciciel zawsze skupiał się na Jezusie, na tej swojej misji, na swoim celu, czyli mówienia o tym, który przychodzi. I to ja jestem zachwycony jego pokorą, jego tymi słowami, które tutaj padają, że jest potężniejszy ode mnie, ja nie jestem godny nosić mu sandałów. Jan Chrzciciel, który Był z dobrej rodziny, bo jego ojciec Zachariasz był kapłanem w świątyni, ale był z tej zamożnej rodziny, a jednak wybiera życie na pustyni, ubiera się w skórę wielbłądzią, je miód i szarańcze. W ogóle byliśmy w tym roku w Tunezji, miód na pustyni jest tak dobry. Jak ktoś nie jadł, to zachęcam. To taka dygresja. Ale właśnie, ten Jan Chrzciciel, który odrzuca od siebie wszystkie luksusy, idzie na pustynię i tam głosi tą taką dobrą nowinę już o przyjściu Jezusa. Jest dla mnie takim wzorem, żeby w moim działaniu nie skupiać się na sobie, nie szukać swojej chwały, co czasami jest trudne, bo no, ja tak mam i wiem, że każdy facet tak ma, może kobiety też, że lubimy być chwaleni. Jak już tak mamy to zakorzenione w sobie, że każde dobre słowo jest motywujące, każdy brak dobrego słowa jest czasami dołujący i czasami się tego szuka mimowolnie, że czasami staramy się tego nie robić, ale bywa różnie. A tutaj właśnie Jan Chrzciciel, który nic dla siebie nie szuka, który cały czas jest skupiony na Jezusie Chrystusie. To jest dla mnie taki wzór na dzisiaj, ale też na każdą moją posługę, która będzie przede mną.
I tym fragmentem zapraszamy Was dzisiaj do tego, żeby szukać Jezusa i żeby zawsze stawiać sobie Jezusa przed oczy, szczególnie w tym czasie, gdy tak bardzo na Niego czekamy, żeby to oczekiwanie właśnie było takie pełne pokory i że to nie ja jestem w nim ważna i nie to, co gdzieś tam przygotuję na święta albo czego nie przygotuję, tylko to, że właśnie Jezus jest w moim życiu i że przyjdzie już niedługo w taki wyjątkowy sposób.
Tak. I ten dzisiejszy dzień też chcemy zakończyć albo rozpocząć, zależy kiedy słuchacie, modlitwą, którą nas Pan Jezus nauczył. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Amen.
Do zobaczenia jutro.